I ja pierdzielę, patrzcie to teraz, nie? Adi, Adi, patrz to. Ten sam park, ten sam, patrz, widzisz to? Patrz to. <laughs> Patrz to. Ja pierdzielę. Siemanko, Egon z tej strony. Dzisiaj mamy piękny dzionek, jadę, jadę do Hagi, do tego parku wielkiego, jestem umówiony już z Sewerynem. On już tam sobie tupta, bo ja kurczę za późno wstałem, wczoraj o drugiej w nocy dopiero z wykopek wróciłem. <laughs> Także troszkę niewyspany. Ale to co, zapowiada się fajnie, pogoda jest fajna, troszkę kropi, ale nie jest źle. I co, widzimy się za chwileczkę w parku, hej! Dojechałem do parku. Zobaczcie, pogoda jest taka nie za ciekawa. Są chłopacy, jest Seweryn. Siema Seweryn.
Witam wszystkich.
Witam, Adrian.
Jest Adrian i jest Arturo.
Dzień dobry.
<laughs> I co? Jesteśmy znowu w tym parku, co Adi ostatnio złoty pierścień znalazł. I widzimy się przy pierwszych dołkach, hej. I konkursik na pierwszą monetkę wygrany, nie?
No, że, bo żeście piwo pili.
<laughs> Yy, już ci mówię, to jest jeden cent z drugiej wojny światowej.
<laughs>
No i super.
No, może być.
<laughs> I zobaczcie, Seweryn, kurde, mistrz.
Jak na początek.
<laughs> Adrian mówi przed chwilką, idę, idę po te sreberka, a tu Seweryn.
Nie ma, nie ma. Srebro tutaj, do mnie.
<laughs> Zobaczcie to. Ale pierwszy raz taką widzę, kurde. Reiche Pfennig, pięćdziesiąt, Deutschland, Deutschland über alles. Który?
tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem.
dziewięćset dwadzieścia osiem. Ale piękne sreberko, kurde, gratulacje.
Super, dzięki.
I pierwsza monetka moja w końcu. dziesięć centów Juliana z sześćdziesiątego siódmego. Także super. Zaczynamy imprezkę. Zobaczcie, jest przepięknie. Chmury już uciekły, także lecimy. I tutaj już widać, zobaczcie, jak ładnie się świeci. Mamy dziesięć centów. I mamy jeden cencik z sześćdziesiątego siódmego, ale zobaczcie, w bardzo kiepskim stanie. I teraz taki mały kluczyk. To jest dziesięć centów, druga wojna światowa. Także wiecie, one w kiepskim stanie wychodzą, ale jest, nie? Krągłość, to się liczy. <laughs> Przepiękny guziczek. Zobaczcie, taka kotwiczka. Jakiś stary. Stary, ale ładny.
Także super, lecimy dalej. No za dużo się nie musiałem ruszać. I zobaczcie, jest dwadzieścia centów. Kurde, już myślałem, że sreberko, a to jakaś tarcza od czegoś, zobaczcie, nie wiem czy <laughs> jakiś mały, mały nożyk do pizzy, czy co to. Jakiś teraz o metalowy kwadracik. No, tu się fajnie w trawce odbiło i jest dwadzieścia centów. Także lecimy dalej. I kolejne dziesięć centów. <laughs> I teraz patrzcie to znalezisko. <laughs> Ejo. Jakiś telefon, o. Nie wiem, co to jest z Vodafonu. <laughs> Także o, proszę bardzo. Pozdrowienia, mój przyjacielu, telefony klasyczne. Zapraszam do niego na kanał, jeżeli ktoś się interesuje telefonami. Zobaczcie, ale czad. <laughs> I mamy jakąś monetkę. O, w pięknym stanie. pięć centów z pięćdziesiątego pierwszego. Juliana. Także super. Zobaczcie, jak Arturo kosi dzisiaj.
Stare centy.
<laughs>
I same pięciocentówki. <laughs> Nie wiem, miało, miało być srebro, ale nie jest.
No i super, a to co to jest? Jakiś medalik, jakiś bazarek.
Nie jest sypie się.
Ale jest, nie?
I to totalne.
Aha, jest jakaś... Jest jakaś Maryja czy coś, także super.
Okej. <laughs>
<laughs> I kolejna dyszka. Na razie małe nominały, ale coś się dzieje, także super. Teraz zobaczcie, głęboko. Ale jest pięćdziesiąt centów. Także pierwszy większy nominał. Czekamy teraz na Euracza. <laughs> Kurde, podnieta pełną parą. A to love you, ale bazarek. I love you. I jest moja ulubiona monetka. Chodź do tatusia. Jest dwójeczka. A ty co masz?
dwadzieścia centów.
O, no i super.
Zemsta Adolfa.
<laughs> A zemsta Adolfa jest. Pozdro Adi. <laughs> I jeden cent teraz z trzydziestego siódmego. I współczesne pięć centów teraz. I pięć centów kolejne. I przyjechała Milena do nas, dziewczyna Seweryna. I zobaczcie, wzięła tylko wykrywacz do ręki i gdzie tu masz?
No tego nie mam tego, nie?
<laughs> Czy ty ją zgarnąłeś tą monetkę? <laughs>
Nie mam jej. Nie mam. Znaczy nie wziąłem?
Dobra, dwa i pół centa. <laughs> To masz o. Ej, nie wiem czy nie. Nie, to nie, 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 już myślałem.
No jak nic nie masz? No co to jest?
Adi, o Adi, no pokaż, pochwal.
No co?
Jak nic nie ma, Adi, halo, halo.
To to nie wiem też co to.
Ja mam też, ja mam jedną pięćdziesiątkę, a ty masz dwie, zobacz, jak lecisz.
To nie wiem co to jest.
A to jest plomba.
Plomba.
No to jest stara, wiesz co? I ona miała takie jeszcze tu większe i one były tak za, razem zapinane. To było razem złączone i zapinane.
Tu jakiś Rzym chyba.
<laughs> No i na razie jedyne sreberko.
No.
Seweryn wygrywa. <laughs> I znowu mamy jeden cencik, ale w kiepskim stanie przód. I tył mamy tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Także super. Lecimy dalej. I kolejna krągłość i mamy Juliana. Jeden cencik z czterdziestego ósmego. I tym razem o pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centów, także super. Nadal czekam na Euracza. <laughs> A dwójeczkę już mamy, nie? <laughs> I na wierzchu w trawie dwadzieścia centów. I kolejne dwadzieścia centów. I kolejne dziesięć centów praktycznie na wierzchu. I kolejna dyszka. Także super. I kolejna moja ulubiona monetka. I jest dwójeczka. Super, lecimy dalej. I kolejna monetka, dziesięć centów z siedemdziesiątego pierwszego Juliana. Jak to Adi mówi, ten Julian. <laughs> I kolejna dyszka znowu. <laughs> Także super. I teraz coś takiego. <laughs> Nie wiem, czy to jakiś żelazny pierścionek, czy cholera wie co to jest. Ale jest. <laughs> I teraz ucięte przez kosiarę pięć centów. I kolejna ulubiona monetka, dwójeczka. Także super, tu jakaś tam brama. Pierwszy raz taką widzę. Z dwa tysiące szóstego. Bundesrepublik Deutschland, Deutschland. Dobrze, także super. <laughs> I kolejne pięć centów, także super imprezka. Monetki co chwilę wychodzą. Idę zaraz zobaczyć do chłopaków, co tam im jeszcze powychodziło. Ale jest super. I kolejna, już tu widzę, moja ulubiona monetka. Dwójeczka, także super, czad. Kilka dwójeczek już jest. Euracza na razie jeszcze ani jednego, ale super. I kolejne pięćdziesiąt centów. I teraz jeden, coś tam, Deutsche, coś tam, coś tam. Ale kurde, zobaczcie, jaki przepiękny. I to jest masakra z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. A normalnie książkowy stan, nie? Nie wiem, czy widać, o. Kurde, przepiękna monetka. I teraz dwadzieścia pięć centów z pięćdziesiątego. Także też super. I teraz patrzcie to sreberko. <laughs> Ale czad. Kurde, co to jest? Nie. Nie, to nie, nie jest sreberko. Amelinium. <laughs> Ale kurde, no wam powiem, tak serce zabiło. No takie kurcze, mówię, taki krążek, tak się fajnie świeci. To chyba jakiś, o. O, konsumpcję mund. O, jakieś piwko. Żeton na piwko, także super. <laughs> I kolejne pięć centów Juliana z sześćdziesiątego siódmego w przepięknej patynce. Naprawdę piękny stan.
To lepsze niż złoto, kurwa.
O kurde. Français. Ładna, no. Ja z jakiego to jest? tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci.
Ale bajer. No i tu w krzokach jest.
I kurde, jak złota normalnie wygląda, nie?
W dobrym stanie zachowania, nie?
No, piękna monetka.
Już żeś wygrał na razie.
Kurde, gratulacje, super. Jest Adi petarda, co? <laughs>
Będzie więcej.
I Artur.
Tak, moje Eldorado.
Proszę, zobaczcie jak naczepał, kurde. Twój najlepszy wypad chyba w sumie na razie, co? W Holandii.
No na razie tak, na razie tak, a jeszcze do końca daleko.
Dobra, a to jeszcze mamy pół dnia przed sobą, nie? <laughs>
Będziemy ona. Ona znalazła. Teraz będzie działać na bank.
Pamiętacie, Seweryn ostatnio u Adiego też nie miał łopaty i dzisiaj ma, dzisiaj ma nowa łopata i, i o, tak, pierwszy.
Teraz jest nowa łopata, jest nowa, jest nowa dokładnie.
<laughs> Super łopata.
Naj...
I ja pierdzielę, patrzcie to teraz, nie? Adi, Adi, patrz to, ten sam park, ten sam, patrz, widzisz to?
Nie wierzę. Nie wierzę.
Pato. <laughs> Pato. Ja pierdzielę.
Jak on ma?
Jakiś, nie, zaraz, zaraz, bo tam jakieś turasy, coś. E!
Warren!
Re, reakcja, reakcja, reakcja Adiego na, na, na moją znajdkę. Patrzcie to. Ja pierdzielę, nie? <laughs> Ej, ale ja pierdzielę.
Do domu idziemy!
<laughs>
Serce boli.
Ja pierdzielę.
To jest, mówię ci, do domu jadę.
Ale złoty pierścień, pato. Kurde nie. Ale złoto, ja pier... Pato. <laughs>
Idziemy do domu! Idziemy do domu!
Koniec.
Pato.
Stary!
Ale jaja. Adi, Adi, patrz, ty masz złoto, ja teraz też, nie?
Złoto! Złoto znalazł.
Kurde nie, no pato, tu są punce, ale czad.
O kurwa.
Kurde, patrzcie, i teraz korek Nike, a takie kur... jest punca, <laughs> punca Nike, takie kurde, o zobaczcie jak to Adi mówi, jak pięknie się teraz kopie z takim pierścieniem. I Arturo coś tu też ma. O, jest monetka, co to mamy?
Pięć centów.
pięć centów, no i super, co? <laughs>
Następne do kolekcji.
Teraz jest pięć centów z pięćdziesiątego drugiego Juliana. Także super.
Arturo tutaj sobie szuka. Także super imprezka. Dobra, my zmieniamy park. A Adriano już leci, tak?
Tak, obowiązki wzywają. Do następnego.
Dobra, było fajnie i trzymaj się do następnego. Hej!
Hej.
Zobaczcie jeszcze raz. O. I zmieniliśmy miejscówkę, jesteśmy w Scheveningen na plaży. Zobaczcie, piękna pogoda. Lecimy zaraz. Co, Artur? Będzie złotko?
Da, pewnie.
<laughs> O, idzie Seweryn.
Lecimy, lecimy na grubo.
Le... <laughs> Albo grubo, albo wcale, nie?
No.
A jak?
Następne złotko trzeba znaleźć.
Właśnie to...
Może teraz my coś.
No mam nadzieję, że się nie będzie się ociągać. <laughs> Jak to Artur mówi? Mi to...
To bogatemu zabroni, tak?
Fa...
Albo grubo, albo wcale.
<laughs> Mi to faktycznie mało. <laughs> Co, autko jest. Także Piotruś będzie miał nowe autko, nie? <laughs> Tak, tak, zobaczcie, jak się fajnie kopie, jak to mówi Adi. <laughs> Naprawdę jest fajnie. <laughs> Tak, przy okazji zapraszam wszystkich na mój yy, Facebook, czyli Gang Poszukiwaczy. Grupa. Mamy ile? osiemset czterdzieści sześć członków. Także zapraszam chętnych. Jest dwadzieścia centów. Także pierwsza monetka, lecimy. Kolejna super znajdka. <laughs> I chyba sreberko prawdopodobnie. <laughs> Ale jaja, patrzcie to. Ale czad. <laughs> Jest pięć centów.
Kurde. No to patrz, widzisz, ale trochę...
Z osiemdziesiątego.
Troszkę się spóźniłem, nie?
Pa, to jest to, te, co wtedy były podrzucane.
A troszkę się spóźniłem, ale troszkę tylko.
<laughs> I Joe Benelli. <laughs> Taka znajdka. A to nic, nawet monetki?
Ani monetki, same puszki. Niestety, co poradzisz. Raz tak, raz tak, nie?
<laughs> Dokładnie.
Ale nie...
Jest dwadzieścia centów. Seweryn też tam jakiś hotspocik mały ma. Także lecę do Seweryna. I co to? Dwie dwudziestki, hotspocik, tak?
Kom kombo.
<laughs> Kombo, no.
Jest kombo.
<laughs> Jeden euro.
No wodko.
Tak, nie wiem, nie. Gapa niemiecka. Gapa, czy jak to Adi mówił, tak?
Zemsta Adolfa?
Zemsta Adolfa i mamy euracza świeżyneczkę. A co tam ma? O kurde panie, zobacz.
Bije na sześćdziesiąt, coś takiego, nie?
Ale chyba amelinium. Takie, chociaż?
Kolczyk?
Ale piękny kolczyk. No kurde, graty, graty.
Kolczyk!
I na oko <laughs> potwór. Zobaczcie, jak euro zmienia ludzi. <laughs> Czarny, co są cza-? Węgiel.
Czarny diament. Czarny diament.
To jest węgiel. Ale tu, ale,
Tak, tak długo leżał,
Wykrywacze.
ale patrz.
że taki brudny jest, dlatego.
Ale, ale patrz, jak fajnie w kamerze widać ten twój, ale spójrz na tego po lewej, nie?
No tak, no tak. Euro osiemdziesiąt, cztery monety w jednym dołku. Ale jaja, ale jaja, ty jeszcze zobaczymy.
Ja jak berety, szukaj, szukaj dalej.
Może jeszcze, może jeszcze coś jest.
Artur ma pięćdziesiąt centów, a ja mam euracza. Także super. I dziesięć centów. Jeden z ostatnich sygnałów i jest pięć centów. I pięć centów. I dwa euro. Także moja ulubiona monetka, super. Dobra, i kończymy te wykopki. Ile godzin byliśmy?
Wow.
O kurde, od, od jedenastej.
Dziesięć?
<laughs> No, od jedenastej godziny. Także nie wiem ile, ale jesteśmy strasznie zmęczeni. No ale co, było fajnie, co?
No, jutro będzie fajnie, jak będziemy kurde zdychać.
O, tutaj znajdki Seweryna. Cyk, monetki jakieś tam. O, kawałek tej monety, to jest ta chi- chińska, nie?
To, to Artur wygrał, no.
Tak, z klaty piwa.
No, dwa i pół centa ładne. No, jakiś tam golden cent, te, o, twoja znajdka dnia, nie?
No dzisiaj.
Sreberko. Sreberko to jest pięćdziesiąt Rajsie Fening. Tu jakiś bazarek i bazarek. Także super.
To moje.
<laughs> Teraz Artur. O, takie tyły jeszcze nie widziałem w Euraczu. Tu co? Medalik.
No i tyle. Ciekawostek.
I tyle, no ciekawe. <laughs> Na kapsalona jest, nie?
Tak, dokładnie.
No i przejdźmy do moich. <laughs> Wszystko widzieliście na filmie.
Będę chciał coś zobaczyć,
Jest telefon. Od cholery euraczy, jakieś tam pierdółki. No i petarda. <laughs> Złoty pierścionek. <laughs>
No.
No ale co, było fajnie, nie?
Pewnie.
Czarne kciuki.
Czarne kciuki, o.
I jak co, jak się podobało, to suby, lajki, komentarze. I na razie, do następnego. Piona, hej.